Dzień dobry, witam Was serdecznie, z tej strony Maciek. Dzisiaj mamy niedzielę, 13 marca. Stwierdziłem, że wybierzemy się na wycieczkę. Dołączył do mnie kolega Jacek Masternak i jedziemy do Laspalmas, do Krotoszyna. Może wybierzemy jakąś palemkę, może coś się kupi, pooglądamy, na pewno relacje zdamy. Adam, właśnie właściciel Laspalmas, ostatnio naprzywoził pełno różnych palm, strelicji i różnego rodzaju pięknych roślin do ogrodu. Zobaczymy, co tam mamy. Może właśnie coś wybierzemy, może coś kupimy. Jedzie ze mną mój synek Kuba, którego nie widać, kawałek głowy widać. Cicho siedzi, nic się nie odzywa. Za nami jedzie Jacek. Kawałek auta też widać. <laughs> Lecimy. Jak dojedziemy, będziemy dalej nagrywać. Widzę jakąś palmę.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Chyba jesteśmy. Wjeżdżamy do Laspalmas. Ale tu mnogo tego. I właśnie jesteśmy na miejscu. Dojechaliśmy do Laspalmas. Tutaj proszę, numer kontaktowy do właściciela. Przywitały nas piękne daktylowce. Mega wielkie. Kubuś, staniesz przy tym? Dla porównania zobaczymy, jaki ty jesteś.
To jest w ogóle budynek w
Jest tego, jest.
siatce cieniującej, a tu mają osobno zrobioną szklarnię z wentylatorami i cały czas gniłkę natryskuje
Tu właściciel Adam, Jacek.
No.
i wilgotność musi być 99,9 praktycznie i musi być palnik i cały czas mgła. Normalnie jakbyś weszedł do sauny.
Dlatego ja mamy jeszcze taki ten mały staw miałem taki, wiesz, plastikowy bajoro.
Ta już kwitła juka.
No. Wsadziłem podgląd, żeby właśnie
O, karłatka z nasionami.
i rośnie pięknie. A on nie powoli to już chyba w Polsce, bo może w małych.
Tutaj mamy same karłatki. Ale piękne, kurczę. Naprawdę piękne tutaj rośliny są. Ta juka fajna. Połowy nazw nie znam, ale na pewno się wszystkiego dowiem.
No to
Tutaj mniejsze juki.
Ale w domu je masz.
kurwa idzie. Na zimę w domu, ale stalowe podlewanie.
No tak, ale to widzisz, to jest taka sprawa, że każda z tych roślin będzie tylko że większość ludzi o to nie dba. I on to kupuje, a za miesiąc mi dzwoni i wie pan co, ten Bismarck ma czerwone liście i co się z tym dzieje?
<laughs> Adam wyjaśnia Jackowi co i jak.
No bo ma za zimno.
Piękne oliwki.
Bo one niby mają wytrzymałość 3 minus 4, ale to jest jednorazowy strzał i od razu trzeba tałować to, nie?
Nawet z oliwkami. Piękna pogoda, dzisiaj słoneczko, troszkę chłodny wiatr, ale słoneczku cieplutko. Piękne oliwki. I stoją sobie na zewnątrz. Tutaj troszkę chudsze.
I wysyłał i będą mi pisać na Facebooku, że chujowe sadzonki sprzedaje, bo umierają, nie?
A i ci ręce są jakieś mniejsze, czy tylko takie ogromne?
Tam jedna czy dwie są jeszcze. Tu jest chyba ta trochę mniejsza.
Sprzedane. Tu są już sprzedane.
Tam jest mniejsza trochę.
Tutaj jeszcze dostępne.
Ta jedna. No, 1300 mogę ci zrobić jak dla ciebie.
Adam, mówisz, że kiedy będą trachykarpusy?
Koniec miesiąca tego.
Pod koniec miesiąca, pod koniec marca.
A to będzie pierwszy transport od 2 metrów do 3 metrów 5. A drugi transport będzie po połowie kwietnia. Te co jest od 0,85 do 2 metrów. Tam będą dwa tiry w kolejnym transporcie. Trzy tiry w sumie będą. Tego tracha lub cztery. Zobaczymy, jak się zapakują.
To UB piękne.
Dorotka, zbieraj na urodziny w maju, no. 1300.
<laughs>
No. To tak jak dla was, no bo wiadomo, że wy jesteście tam medialni, bo normalnie to tam od te 1700 to i tak jest więcej
Chyba muszę wejść w ten gąszcz. Ale to mi się podoba. O, to jest chyba brachea, tak? To wyblakło. O.
A powiedz mi, ale
Mega. Kurczę, ale to robi robotę. Ja sam z zachwytu wyjść nie mogę, dlatego takiego słownictwa używam.
Że mój aż w stoi w domu,
Ale warto, naprawdę warto, bo wszystko jest zdrowie, zdrowiutkie.
to jest w domu. Widocznie ma chyba trochę mało światła.
Jeszcze powiązane.
Bo
Tutaj jaka karłatka.
podlewałem,
Mega.
oprócz ciepła światła.
Mega, mega. A daktyle to już naprawdę. No co mi z tym? Muszę zmienić rozdzielczość. O, teraz nie będzie przeszkadzało. Jest co wybierać. Naprawdę, szczerze polecam. Tutaj jaka piękna juka.
Ja mam tam dwie oliwki, co stały, już nie było w szklarni miejsca dla nich. Stały, minus 16 było, przykryte były trochę włókniną. Zgubią liście, ale żyją. Ale żyją. No żyją. No.
Dorota uciekła.
No to jeszcze oliwki można zabrać.
Bo ile one mają lat mniej więcej? Nie wiesz?
Co?
Te najgrubsze.
Gdzieś 400. Plus minus, bo to się mierzy obwód, przeważnie obwód pnia.
400-letnie oliwki.
Między 300 a 400 mają te, co tu stoją.
Przechodzimy teraz do gwoździu programu. Idziemy do szklarni.
O.
Fikus.
I tutaj jest na bogato.
No tu jest bałagan, bo jeszcze robimy cały czas, nie? Ten obiekt.
No wiadomo, ale rośliny to...
Chłopaki działają właśnie. Tu automatykę muszą podłączyć, te włazy otwierane do góry. Kostkę muszą skończyć, tam jeszcze muszą rzucić ten żwirek, żeby było żółto wszędzie.
Ale piękny ten.
No masz daktyla. Ja ci mogę stanąć, możesz nagrać.
Tych kanarisów mam...
Proszę, Jacek.
Kawał drzewa.
No, a zobacz tamten. Za tym mniejszy.
A nie no.
No, 5,5 metra do szczytu. Się nie mieści.
No z donicą to tak z 5, nie?
No. No.
Kuba, i co? Podoba się? <laughs>
No tu jest ten jest już na oryginalnym tym pniu, nie?
Tu sprzedane.
Tam to wszystko jest też sprzedane już. A to ma pojedyncze sztuki powystawiane, żeby ceny, wiesz, było wiadomo, bo tu są...
To mi się podoba.
Ten jest, widzisz, z takim niezadużym jeszcze pniem i na fajny start. Do gruntu.
No.
No te ma po 420 zrobione te kanarisy.
To bardzo ładnie.
No dobra cena chyba, nie?
Piękne.
To takie ładne, ale są kolor, mają taki, wiesz, wszystko zdrowe jest.
Zajebiste ceny. No widać, że to zdrowe rośliny nie są.
No.
Patrz, Kuba.
Dobra, Kuba, to chyba na pusto nie wrócimy.
<laughs> Widzisz, tu masz na oryginalnym pniu już.
<laughs>
Nie?
O, no właśnie o to chodzi, no.
Taki co tamtemu już odchodzi, temu też tu nawet można ten dół jeszcze wyłupać i to już jest jego ten prawdziwy pień.
Mm.
Co?
Fajnie wyglądają, jak mają ten łysy pień na górze, ta szyszka właśnie.
I ta szyszka do góry, no.
Jest moje.
Ten jest, wiesz co, ten już jest zarezerwowany, <clears throat> ale tu
Jest twoje?
Nie, ja...
jest jeden trochę mniejszy też, podobny.
Aha. A po ile je masz w ogóle od mniejszych do większych?
Wiesz co, nie wiem, Jacek, ja muszę zobaczyć, jeszcze ich nie zacząłem wyceniać nawet. Ale te to ci mogę, nie wiem, po 150 dla was, bo jesteście w porządku chłopaki.
Biorę, nie ma sprawy.
A ten mi chłopak ze Śremu zamówił, to już nie chce, wiesz, robić kryi.
To nie. Nie.
Fajnie, bo one są, tylko nie założyli jeszcze instalacji, ten silnik będzie je guzikiem i jak założę termometr,
A to... No.
Też karłatki.
sterowanie, to wtedy będzie sam, jak będzie deszcz na przykład, to będzie zamykać, jak będzie duży wiatr, też będzie zamykać, jak będzie za gorąco, będzie otwierać.
Aha. A jak będzie za dużo... Aha. Będzie otwierać.
No, także
Piękna szklarnia, piękna.
Tak, to automatyka musi być, to już, kurde, to by się zajechał.
tak. Pogodynkę muszę założyć po prostu do tego, nie?
No.
Kurczę, żeby ja miał taką budę. <laughs>
No. Mam konstrukcję, kupiłem 4 takie szklarnie. 4 razy większą. Ta ma
O, sabalki.
W Waszyngtonie.
650, a kupiłem 2000 metrów.
Sabale.
I tu masz filiferę.
To jest pilifera, no. Ale dowiozę tych filifera.
Filferka, no. Ale od razu widać różnicę w pniu, nie?
Ale wiesz jeszcze po czym? Filifera wypuszcza całą koronę naraz. A robusta, zobacz sobie, że ona ma liście kondygnacyjnie.
No, no.
Ja je wszystkie poznaję po nasadzie.
Tu.
Tu, po tym, no.
Tak.
Te mają czerwone robusty, a filifiery mają zielone, nie?
Robusty mają czerwone ogonki, tak, ale można się też pojechać z tymi. A mówię, to co się na pierwszy rzut oka ten rzuca, to że one wychodzą na jednym poziomie, bo gdzie masz?
No robusty małe to stoją tam, a większe robusty są schowane. Już patrzę, no to masz robustę. No.
O, widzisz? I o to mi chodzi, że robusta
Poczekaj, Jacek, poczekaj.
Piętrowo.
piętrowo wypuszcza liście, a filifera wypuszcza z jednego miejsca tak jakby.
Tak. Tak.
No i właśnie robusta ma ten czerwony
Tak, to najłatwiej poznać po tym
Nalot.
ciemny to znamie takie.
kolorze. Najprościej, no bo czekaj, filifera ma mniej włosów.
Filfera ma więcej.
Albo filifera ma więcej włosów, tak.
Bo nitkowata, nie?
Tak, tak, ale a robusta też ma włosy, tylko że ma tych włosów mniej po prostu.
Tak.
No a tu są oliwki, które...
Cykaski.
No, tam są cyklasy bardzo ładne. Takie duże cyklasy. Wiesz, jeszcze mam burdel, bo tu chłopaki muszą to skończyć. Tam kostkę położą, tam położą nawierzchnię i to wtedy się poukłada tak jak trzeba.
Tak. Chodniczek w trakcie budowy. O, strelicje. A ja się jaram jednym swoim kwiatuszkiem. Ale moja to czwarty rok od nasionka i pierwszy kwiat puściła.
Filip.
To te są dużo, dużo, dużo starsze. O, dzieciaki buszują.
Tam są pomarańcze z tyłu. Pomarańcze.
To są pomarańcze?
No.
Tak.
To są drzewa pomarańczy.
Tak, to są drzewa pomarańcze, tylko że liście dostały mrozu i zrzuciłem liście i one myślę, że za 2-3 tygodnie już winorośle to tradycyjnie zrzuciłem.
I winorośle też są.
I on tam bugawile z tyłu stoją takie wysokopiętne w słupach.
O. To piękne. O.
No a strelice generalnie rosną, Wikipedia pisze do 1,80 m, nie?
Mm.
Także tu one mają już przez 1,80 m nawet.
No ja mówię, ja mam jedną strelicję, tą Reginę, od nasionka.
Ale no w donicy, co prawda, no.
To po 4 latach dopiero wypuściła pierwszy kwiatek teraz.
Pierwszy kwiat. No. Tylko wiesz co, ja ci powiem, w Hiszpanii jest dużo cieplej i tam praktycznie te rośliny rosną cały rok.
Mm.
I uwierz mi, że ja jak obserwuję pewne rośliny już drugi rok, to gołym okiem prawie widać, jak rosną.
Tutaj będzie mega kwiat. Jeszcze nie rozkwitnięty.
No.
Niektóre pany.
Ten okres wegetacyjny, wiesz, praktycznie się nie kończy, no.
Przyjeżdżam co 2-3 miesiące, cały rok, bo tam, słuchaj, myśmy mieli na Sylwestra 26. 26 w plusie, nie?
No.
W styczeń, luty jest 22, 23, 21. Praktycznie jest non-stop ciepło, nie?
Nie ma co porównywać do nas.
To rośnie wszystko.
Daktyle naprawdę.
Ładniutkie są te daktyle.
No, już widać, że to tak, to jest porządnej plantacji, nie? Bo ten kolor tego liścia widać, że to jest dobrze prowadzona plantacja. I dopryskane, i donawożone.
Jeszcze tutaj nie byłem. O.
Tam masz jeszcze sabali od groma.
No.
A, jeszcze, o, dobra, z tamtej strony nie byłem.
Z tamtej strony są, tam masz trzy kasy ładne, duże. Pomarańczy.
Tu są karłatki.
To jest elefant.
Daktyle. O ile się nie mylę, to daktyle.
No. Mocno duży elefant. Praktycznie odcinasz tak, taki słupek odcinasz, wkładasz wody, ze 3 tygodnie z korzenia. I już będzie.
Idziemy w tą stronę.
Tak. Tu coś pociąć ją na drobne paliwki, powkładać do ziemi i za chwilę będzie nasiona. Elefanty są
Mega, mega. Tu sabal.
jak kuki rosną.
Sabale. Sabale, bal, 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 bale.
A Gloriosy też kupowałeś gdzieś, widziałem na filmie.
Ale nie przyjechałeś. To jest moja z ogrodu zimowego, ma trochę została tutaj, ale jutro jest tam na blisko na grzyba.
A to jest Gloriosa? Juka?
Nie, elefanty. Juki elefanty.
Elefanty. Aha. Tu się przedzieram przez gąszcz. O. Trafiłem na piękne cykasy.
To jest juka, ale ten się nazywa.
Numer był widoczny, także co do cen
Kurde.
dzwonić do właściciela, dowiadywać się.
No, zobacz, szybko rośnie. Bardzo szybko wychodziło. Kurde, zapomniałem się nazwy. Miałem tam w roku bardzo dużo, ale to jest praca taka, że daj spokój.
Tutaj mniejsze oliweczki.
To jest normalnie jak nożem. To jest naostrzone.
To są, co to są?
Wiesz co, to są pomarańcza głównie.
Pomarańcze.
Tu są głównie pomarańcza. Jakieś tam pojedyncze. Tam są bardziej limonki. A to wszystko dojedzie w połowie kwietnia, jak Hiszpanii zabiorę już z owocami małymi. Jak już będą przekwitnięte, będą małe owoce.
Paszport.
No to masz cytrynę, mandarynkę, limonka jakaś się znajdzie.
Gdzie niegdzie owoce chyba jeszcze z nich leżą.
Kumkwat. Tak.
A, tu są cytryny. Tam jest cytryna. No jest w czym wybierać.
Karłatek też jest gruby.
A powiedz, ja tu mam tam z 4 banany takie, co miałem tu w tym ogrodzie moim prywatnym, ale niby miały ładne liście, a te liście instalację ciągnąć,
Aha.
O.
nie? Bo ja mam całą instalację dokroplową, tylko że kurde to te moje Ukraińcy trochę za wolno im to idzie, ale no nic.
<laughs> Chłopaki się w chowanego bawią.
Od jutra zaczynam podłączać linie kroplujące.
Tego ja mam to bardzo fajną. Dawaj.
No.
Ale patrz, oni wycinają odrosty z karłatek, żeby one szły w 1,5, czy po prostu tak niektóre idą?
Więc to one chyba są tak szybko przepędzone, że nie zdążyły jeszcze poobrastać.
Bo zobacz, zwróciłeś uwagę, jakie duże karłatki mają powiedzmy po 20, 30, 40 cm pnia, a nie mają odrostów.
Takie. No.
Dobra. Idziemy jeszcze zobaczyć. Ja zaraz wyciągam telefon.
Co, Jacek, upatrzyłeś coś?
Patrzymy. Już też wyciągam telefon, nagramy coś.
Ja bym głównie Maurelię potrzebował. Nie wiem dlaczego się uparli na tym Maureliem jak u was, ale u mnie to wszyscy jak dzwonią, to z reguły Maureliego.
Piszą, pytają się.
U mnie też piszą od groma o Maureli.
No, no.
Także popyt na Maureli jest.
Tak samo jak ostatnio
I na Basio. I na Basiorki
No, ale
no,
też.
najwięcej Maureliego ja mam zapytania właśnie.
ale zobacz jak kolokazja, alokazja. U mnie też, kurde, codziennie co 2, 3, 4, 5 osób się pyta o kolokazję.
No.
Dobra, Jacek zaczął nagrywać. To ja też idę jeszcze raz.
Razem z Maciejem gadaliśmy się na niedzielną przejażdżkę, przy okazji zakupy.
Obchód zrobimy.
Zobaczcie, co tu się dzieje.
No ja też planuję chyba zakupię sobie troszkę większego daktylowca. A pod koniec miesiąca przyjadę po Trachycarpusa. Szklarnia mega. I cały czas mi ta klapka od telefonu tu nachodzi. To ja już ponagrywałem. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do Laspalmas, do Krotoszyna, do Adama. Numer telefonu dwa razy był widoczny. Także pozdrawiamy i życzymy udanych zakupów.
Jeszcze chyba zapomniałem pokazać Waszyngtonie. Robusty. Nie wiem, czy pokazywałem, czy nie. Piękniutkie. Liście. No, brudny od ziemi po prostu, ale żadnych plamek, zmian, żadnych grzybów tu nie widzę. Jeszcze są nieporozwiązywane, to świeży transport. Feniksy. Super. No nie ma się do czego przyczepić. Nie ma, wszystko elegancko. Jeszcze raz rzut oka na podwórze. Dzieci się bawią.
No dawaj, łapię. O ty! Ej, jesteś Markiem! Ty!
Jacek obcina dojrzałe, już w sumie przejrzałe banany.
Ty, bez nasion.
Musa paradisiaka.
Paradisiaka.
Bez nasion. Kuszaj.
Następny, następny.
Nie, to jak ten nie ma, no to następny też nie będzie.
Żaden nie będzie miał?
Czekaj, to może w plastik.
Wzdłuż przekroj może.
Odważasz się?
Już, Oliwia.
On będzie, widać, że to jest ten delikatesowy taki, wiesz, nietypowo, widzisz? Albo on już jest za...
No to jak sklepowy. Też mają takie kropeczki.
Tak, ale nie... Patrz, jakie on ma już konsystencję. On jest twardy jak...
Twardy jak...
Dobra.
I?
Szału nie ma, ale nie jest zły.
Pokaż.
Jeszcze chwilę, bo musiał wisieć pewnie.
Zaraz ja próbuję.
One już są suche, bo on nie pompuje w nie wody.
Tak, no mówię, on się wyłączył, bo się złamał już.
Smakuje jak banan. <laughs> Chrupiący banan.
Nasionek brak.
Nasionek brak, no i to jest dobre. Chcecie spróbować?
Mhm.
Dzieci spróbują.
Jak banan.
Filipek, chce spróbować banana?
Co?
Dobry.
Dobry, chrupiący, nie? Kuba, chodź.
No jak wszyscy, to wszyscy.
No chodź. <laughs> Będziemy jeść banany prosto z drzewa.
W Polsce?
Z drzewa, co ja mówię, ty.
O, zjedzą cię.
A to widzisz, to jest też... Pokazujecie to, co wielu ludzi negowało, jak go przywieźliśmy, że absolutnie to się nie nadaje do jedzenia.
No jest dobry.
Dużo ludzi pisało, że to jest bez sensu, bo to umrze i się nie nadaje do jedzenia.
Tylko mówię, gdyby on pompował jeszcze wodę, to by był taki bardziej miękki, bo w tym momencie już one są lekko wysuszone.
Także degustacja Musa Paradisiaca za nami. Więc nie wracamy na pusto. Jacek tutaj przy swojej zdobyczy.
Jest w końcu.
Archontophoenix Alexandrae, tak?
Dokładnie.
Ja mam to samo, plus daktylowiec.
Dziękuję za zrobienie owocnych zakupów.
My również dziękujemy za gościnę i zapraszamy do Krotoszyna, do Las Palmas.
Las Palmas, dokładnie.
Zapraszamy.
Pozdrawiamy, cześć.
Cześć.
Pozdrawiamy.